Bądź cyberbezpieczny. Programy lojalnościowe to twoje dane. Czy wiesz, że zgodnie z ogólnym rozporządzeniem RODO każdy program lojalnościowy powinien być zaprojektowany tak, aby zadbać o minimalizację danych?
I pamiętajcie, że programy lojalnościowe, które kuszą, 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 to również nasze dane. Także z głową zakładajmy sobie te nowe karty. Powiem Wam, że ja sama miałam przygodę, poszarpałam się ostatnio z ekspedientką, bo w bardzo fajnym sklepie chciałam sobie taką elegancką kartę założyć, ale pani zażądała mojego dowodu. Zapytałam dlaczegóż, ona powiedziała, że musi wpisać, a ja powiedziałam, że nie musi wpisać. No i taka mała awanturka z tego wynikła. Karty nie mam, ale tam co tam. No wiem, że zniżki są fajowe, ale, ale tak zastanówmy się, czy, na, czy naprawdę warto, bo pamiętajmy, no, że te dane są po prostu nasze i nikt nie ma prawa ich nam odebrać.
Zasada minimalizacji zakłada, że administrator danych ogranicza ich gromadzenie i przetwarzanie jedynie do najistotniejszych danych niezbędnych do prowadzenia programu lojalnościowego. Żądanie podawania adresu zamieszkania, numeru PESEL lub danych z dokumentu tożsamości wykraczają daleko poza zasadę minimalizacji. Cokolwiek robisz, chroń swoje dane.